No i co? Wracam do Was i few minutes later. Jak w studiu graficznym kolorowo. Widzicie, już drukarka jest przedrukowana. Trochę mi to zajęło, muszę przyznać. Nie chciały się te dysze poprzetykać. Jak widzicie, tam jest każdy etap, każdy etap czyszczenia głowic, yy, podstawowego czyszczenia głowic oraz zaawansowanego czyszczenia głowic. No i tutaj, tutaj widać kolorowy wydruk w pełni. Wszystkie kolory są ładnie mieszane. Aż przyjemnie na to popatrzeć. Więc tutaj wszystko jest dobrze. No i co? No na tym byśmy zakończyli. Troszeczkę to potrwało, yy, przeczyszczenie tej głowicy. Tak jak Wam tutaj o, o, pokazywałem, kolory nie były drukowane. No i test dysz yy, przy czarnym kolorze wszystko było w porządku, ale już yy, trzy kolory, żółty, niebieski i magenta, cy, cyjan, yellow, magenta, cyjan, tak, te wszystkie trzy kolory po prostu były szarpane, także czyszczenie głowic pomogło. No i mamy efekt taki, jaki mamy, czyli kolorowe studio graficzne. Tak, no pracownia już jak studio graficzne. Tam właśnie skończyła się drukować kolejna faza e, figurki. Niebawem Wam pokażę jakiej. Także naprawdę zmieniłem serwis w studio? Nie, no coś ty. Oszalałeś. Także co? Drukarkę będziemy mogli spokojnie klientowi tutaj pokazać. No i co? Do zobaczenia w kolejnych przygodach. Ahoj!